Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. O, jakby nazwać dzisiejszy dzień? Dzień dupsów. O, tak by to ładnie, ładnie brzmiało. Żeby było cenzuralnie. <laughs> Trochę mi się plany pozmieniały dzisiaj. Miałem mieć trochę więcej roboty. No ale wyszło jak wyszło. Eee, musiałem poprzekładać roboty, więc muszę, znaczy muszę. Chcę dzisiaj porobić rzeczy, na które nigdy nie ma czasu, czyli jakieś dupsy, powymieniać łączniki, e, <laughs> zamontować do porządku co po niektóre rzeczy, ogólnie poogarniać takie tematy, bo to zawsze gdzieś umyka, nie ma na to czasu, a teraz jest chwila na to, żeby to, żeby chwila, którą mogę wykorzystać na zrobienie tego. Także korzystając z sytuacji, że mam czas wyciągnąć telefon z ręki, z, Boże, z ręki, <laughs> z kieszeni, to co nieco wam pokażę. To lecimy. Tak, wymieniam sobie wyłącznik. Co to tu jest? Co to jest? A, już wiem, co to jest. Schneider Sedna. Czemu on jest taki dziwny? A, tak jakby podwójny jednobiegunowy? Ale nie wiem, czy to nie był podwójny dzwonkowy czasami. Tak mi się coś wydaje. A, nieważne. Wymieniam sobie go na Simona. Też oczywiście nie tak jak powinien być. Powinien być podwójny, e, podwójny przycisk zwierny. A ja mam. <laughs> Co ja mogę mieć? A ja mam żaluzjowy. Dlaczego taki? Bo tu tak czy siak nikt nie będzie naciskał dwóch naraz. I nic się nie stanie. Więc tak sobie to zrobimy. A dlaczego to wymieniam? Tu mam dzwonkowy, a tu mam zwykły. Wymieniam to z tego powodu, że jest tu automatyka założona. Jest tu Grenton założony. Czy instalacja jest poprzepinana. Tutaj jeszcze przy, przy okazji dodatkowo była dołożona skrętka. Tak w razie W. Ale to w razie W się przyda na korytarz. A tu sobie najzwyczajniej w świecie wykorzystałem ten przewód, co był do sterowania do przycisków. I oczywiście to na takim zwykłym wyłączniku. Jak najbardziej działało, dlaczego by miało nie działać? Dobra, ja to montuję.
Ciekawe, co? <laughs> Muszę przepro- przeprogramować Grentona, ale to nie jest problem. E, żaden, to jest kwestia dwóch minut, tylko muszę iść po laptopa. A teraz to sobie... <clears throat> Tak, skrzynka istnieje jeszcze. Jeszcze jej nie rozwaliłem do końca. A nawet nie zacząłem jej jeszcze rozwalać. Troszeczkę rzeczy dołożyłem. Dołożyłem sobie zwykłą próbówkę, bo nie było. Tu mam śrubokręcik. E, też z Wichy. Ten satelowski taki. Eee, markery, jakiś długopis. Ściągaczki zwykłe. Bo, bo mi ich cholernie brakowało. Tych takich najzwyklejszych. One są poręczne. Przy montażu gniazd wyłączników są jak najbardziej ok. Te są za duże. One po prostu e, ciężko się je przy-, znaczy nie, że się ciężko przenosi, bo to nie ma z tym problemu. Tylko jak się montuje gniazdka, to się chce to zrobić szybko i nie ma gdzie ich potem włożyć. Takie włożymy sobie pod pachę, do kieszeni, gdziekolwiek. I jest ok. Czy nawet do kartonika z gniazdkami. E, co sobie tu jeszcze dołożyłem? Oczywiście moją lutownicę, która jeszcze żyje. E, dwa noże akurat tu są. Co my tu jeszcze mamy? Tu sobie trochę więcej dołożyłem. Tu sobie dołożyłem miernik. Dołożyłem sobie e, lutownicę w obudowie od kreatora, a bebechy od naszych mindfriendów. Cyna, no i tu jest grot do lutownicy. Także niewiele dołożyłem i niewiele ubyło. Na razie wszystko działa. Aha, tu są jeszcze kombinerki. <clears throat> Bo też tam nie ma. Tu nie ma kombinerek. Akurat kombinerki przydają mi się bardziej niż to. Szkoda, że tutaj nie ma kombinerek w zestawie, tylko jest, tylko jest takie coś. A mi by, mi by bardziej pasowały kombinerki. Dobra, musimy to tu szybko przykręcić. Czas leci, produkcja stoi. Jak to Stachu mówi. Pozdrawiam cię, Stachu. Szybciutko. Pyk, pyk. Jedna śrubka. Druga śrubka. Dużo rzeczy w rękach. Jak tu żyć? Jak tu żyć, proszę pana? No, jakieś znaki mam po starym jakimś wyłączniku. Ale zrobimy sobie do porządku, nie na oko. Użyjemy poziomicy. Jeszcze. Ruszę się. No, za mocno. Już nie ustawimy. Dobra. Poziomica.
Jeszcze. O, chyba za dużo. Tak na moje oko to tyle. Jeszcze. No nie uwie-, nie uwierzycie, jak się to ciężko robi, kiedy się trzyma telefon w ręce. Jedną ręką to się nawet podetrzeć do porządku nie da, bo papier trzeba poskładać. Jest w oku. Dobra. Zakładamy. Przeprogramować. I uciekamy dalej. <clears throat> Jeszcze tu trochę roboty jest. Dobra. Czyli muszę tu to najzwyczajniej w świecie przeprogramować, będzie git. To biorę, to biorę ze sobą. A, miałem wam pokazać. <clears throat> Poziomica z Wihy. Bardzo fajna dla elektroinstalatorów. E, tu ma zwykłą miarkę, jakby ktoś chciał coś pomierzyć. E, tu możemy, o, te plastiki możemy sobie przesuwać. Normalnie mamy co siedemdziesiąt jeden centymetrów. To służy nam do znaczenia, do wiercenia puszek, czy to w G K, czy, czy jak ktoś lubi w porotermie wiercić, to bardzo proszę. Czy tam w jakimś itongu. E, znaczymy, wiercimy bez problemu. Jeżeli chcielibyśmy to przesunąć, nie ma żadnego problemu. Jeżeli musimy sobie zmienić po prostu dystans, bo mamy coś innego, co się zdarza coraz częściej, no to tutaj mamy miarkę na dole, tak naprawdę jesteśmy w stanie to bez problemu sobie rozmierzyć. Plus tej poziomicy jest, o, popatrzcie, jak tu widać labelkę, widzicie to? Ona jest pod takim dużym kątem, a my dalej widzimy tą labelę. To jest bardzo fajnie zrobione i przemyślane. Tak samo jest z labelką tą pionową. To jest po prostu wręcz genialne. Dalej widać tą labelę. Jest tak fajnie zrobione, zrobiona ta sama konstrukcja. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale działa. I fajną rzeczą jest to, że tutaj z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać. O, tu są takie dystanse. One są zrobione z tworzywa. Cała poziomica jest metalowa, aluminiowa najprawdopodobniej. Ale tutaj mamy takie z tworzywa dzędzelki, żeby nie rysować ścian na przykład. I żeby nam się to nie ślizgało, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. No i mamy dystans od ściany, więc jak nawet byśmy mieli to trochę zbrudzone, przykurzone, to nie, nie, nie zostawimy tego na ścianie. Tutaj też jest miarka. Ogólnie bardzo fajnie wykonana, poręczna, lekka, przydatna. Fajna sprawa. Lecę dalej.
Dobra, tak przy okazji Wam pokażę, jak to przekonfigurować. E, tu mam akurat dzieci. I teraz tak, jak było na zwykłym łączniku, to było on value change. No i z, ma przełączyć, tak? Teraz już tak nie może być. Teraz musimy zrobić on click. On click out dwa switch. I już cała konfiguracja zmieniona. E, tak przy okazji ten moduł to jest moduł e, Wi-Fi. To jest rozproszona instalacja i akurat ten moduł jest modułem Wi-Fi, jak zresztą widać z tej takiej testowej beta wersji test, do testowania, co wypuścił Grenton. Na razie ich nie ma. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Mam nadzieję, że się pojawią, bo to działa. Naprawdę działa, nie ma z tym żadnego problemu. Nic się nie zawiesza, pod warunkiem, że jest y, oczywiście stabilne Wi-Fi. O to trzeba zadbać. Dobra, wysyłamy konfigurację. Tak, wiem, nie, nie powinno się po Wi-Fi, ale jak się wysypie, to sobie dam z tym radę. O, światło zgasło. Jak się wyślę. Wysłane. Zapisz projekt. Tu już nic więcej nie będziemy robić. Zamykamy wszystko w cholerę. O, stoliczek. Działa. Lecimy dalej. Gdyby ktoś się zastanawiał, gdzie zamontować Grentona, bo nie ma miejsca w żadnej rozdzielnicy, to zawsze można do szafy rakowej wsadzić. Nie wiem, czy wiecie. Wystarczy sobie szynę zrobić na wymiar i podokręcać i już będzie. Przynajmniej powinno być. Nie, no będzie ok. Trzeba tylko mocno podokręcać, żeby nam to nie latało. A, tak a propos. Speedy. Po ponad roku. Macie dobrze działa. Czy kupiłbym go teraz? Nie. Dlaczego bym go nie kupił? Z tego powodu, że jest za wolny i za słaby. Poważnie. Do gniazdek wyłączników nie nadaje się, bo jest za słaby, trzeba dociągać. Do aparatury nie nadaje się, bo też jest za słaby. Jedyny plus tego całego zestawu, który kupiłem, to jest to, że ma te wkładki dynamometryczne. <clears throat> A tak to to nie jest za słaby, on jest po prostu za słaby. To jest dobre do rozkręcania zabawek, a nie do prac elektrycznych. Nie wiem jak Speedy dwa. Yy, No co, no może, może kupię i zobaczymy, jak się to ma yy, do, do tej jedynki. Jedynki nie polecam. Szczerze mówiąc, nie polecam. Dobra, ja się biorę za montaż tego Rentonatu i pokażę Wam, jak to wygląda na końcu. Wstępnie ułożone. Wygląda całkiem estetycznie, nie? Też mi się tak wydaje. No, tu jest na razie tylko gate. Gate H T T P potrzebny. O, ten. Gate alarm jest jeszcze nie podpięty. Modbus też, też, też jest jeszcze nie podpięty do sieci, bo je, nie ma takiej potrzeby. Ale za niedługo już będzie. Tak też można roz-, rozwiązać sytuację, kiedy mamy system rozproszony i nie mamy miejsca w rozdzielnicy, żeby go tam jeszcze tego Grentona upchać. Wygląda całkiem sympatycznie. Zajmuje, no, powiedzmy dwa, dwa i pół U, no, żeby to miało, był tam jakiś dostęp do tego. Więc jest całkiem spoko. Nawet jeżeli będzie pomiędzy urządzie-, urządzeniami, to nawet będzie lepiej niż to od dołu, bo to od dołu już nie ma dostępu, żeby tam jakieś przewodziki powpinać albo coś porobić. A jak będzie gdzieś tu, to bez problemu pomiędzy urządzeniami będziemy mieć cały czas dostęp, bo to jest wysunięte bardziej niż, niż szyna. No i tyle. To, i to właśnie lubię w byciu elektrykiem. Przy okazji byłem jeszcze dzisiaj modelem, jak widzicie. Ha! Pojechałem na serwis monitoringu, a tu się okazało, że był potrzebny męski model. I tak wyszło. Dobra, ja kończę ten wariacki dzień. Eee, mało co na tym chyba vlogu w ogóle było, ale był dzienny vlog. Nikt mi nie powie, że nie było. O, kończymy to. Jadę do domu trochę odpocząć, bo jutro mam hardcore. Nie wiem, czy jutro coś mi się uda nagrać. Dzięki wielkie za oglądanie. A jakby co, komentarze, sugestie, pytania, standardowo w komentarzach. Dzięki, trzymajcie się, na razie, pa.